Cześć wszystkim, z tej strony Kador, to jest mój kolejny gameplay z Battlefielda 4. Ponownie gram w tryb podboju, gdyż ten tryb po prostu w Battlefieldzie 4 preferuję. Tym razem gram na mapce Zapora na Mekongu i gram sobie moim jak na razie ulubionym pojazdem. To jest łódź szturmowa. Szybka łódź szturmowa, właściwie tak się nazywa. Sobie już ją znacznie rozwinąłem, właściwie to na maksa. Ups, zezowałem trochę. Ten pojazd jest strasznie moim zdaniem OP. Czy to dobrze, czy źle, zależy dla kogo. Dla mnie to dobrze, bo sobie wycinam, dla innych to jest oczywiście źle. Dobra, ale zobaczymy, co mi się tu uda osiągnąć. W sumie odsunę się trochę, bo ten czołg mnie może trafić. Z łodzią trzeba ostrożnie, bo jak ją pojazd z lądowy jakiś dorwie, to może mieć kłopoty. Natomiast jeżeli sama dorwie jakiś pojazd lądowy, to będzie w miarę ciężko, ale jeżeli ktoś już ma tak jak ja... O Jezus, wjecha. Murde mać. No nie, no proszę, Battlefield. Jak ktoś ma tak jak ja kierowaną TV już... O, w końcu, super. To kierowaną TV da się coś działać. Zdziałać na pojazd lądowy. Dobra. Gdzie by tu teraz popłynąć, żeby szybko życia nie stracić? <clears throat> Ta mapa, to jak widzicie, jest taka... Jej głównym tak jakby... Punktem jest taka zapora. Aj, prawie. O, właśnie ta tutaj. Która to jest elementem Levolution i się zawala. Ale dostał. Ups, nie trafiłem. Nie wiem, co ja chciałem zdziałać. Szybko, szybko.
Gdzie ten koleś jest? Co to? Nie, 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 nie. Co to? Ej, no nawet nie pokazaliście, z jakiej broni mnie zabił, no to przepraszam. Dobra, trudno, zlamiłem, ale nieważne. Pewnie jak zwykle będę miał nieadekwatne statystyki, kiedy nagrywam do tych, jakiego mam kill death ratio na Battlelogu. Chcecie, możecie sobie sprawdzić. Również strasznie mi się podobają BWP w czwórce, już mam ją, nie, prawie rozwiniętą na maksa, mam już pancerz aktywny. Mam jak zwykle ścinki, ale właśnie wiem, że zazwyczaj, że już na YouTubie ich nie widać, tylko mi one przeszkadzają w graniu. Przydałoby się im pomóc na B. Ktoś tutaj jest. Tam jest, tam jest, tam jest koleś. Dobra, cofnę się, bo on chyba może mnie nieźle zdjąć, gdyż ma lepszą pozycję niż ja. W tej chwili, oho, ładnie. Super. Co to było, to nie mam pojęcia. Brawo, dzięki panowie z DICE. I widzicie, tak się lami w Battlefieldzie 4. Niestety musicie przyzwyczaić. Albo ja mówię, albo gram. Jak mówię, to słabo gram. Tandeta. No, o. Nagle na tym punkcie jest tylko jeden żołnierz z mojego teamu, ja. Dołączę sobie do może lepszej drużyny. Super, zginąłem. Widzicie, wszyscy na tym punkcie czołg, koleś z budynku i śmigłowiec zaatakowali mnie. Mój legendarny pech, znowu. W sumie będę wam udowadniał, że mój pech jest legendarny, nie bójcie się. Ja nie rzucam słów na wiatr. Dobra, może w łodzi coś działamy, bo już mnie oni wkurzyli. Nikogo z mojego teamu nagle nie było, no czemu ja nikogo nie widzę? No spotujcie kogo, jakiś pojazd czy coś. Jest, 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 jest. Dobra. Kurde. Co to? A. Nie no, zlamiłem, nie zauważyłem go wcześniej. Aj. Zniszczenie za zniszczenie, ale zlamiłem, kurde, nie zauważyłem go wcześniej. Aj, jestem na siebie zły bardzo. Się zająłem czołgiem, a tu koleś mnie zajął. No niestety, nauczcie się, jak ja nagrywam, to ja lamię. Możecie sobie zobaczyć moje kill death ratio na Battlelogu i wtedy się dowiecie, że ja naprawdę nie mam statystyk ujemnych, przeważnie.
No leć koleś, no. Powiem wam, miałem chwilowe, kompletne niechcenie nagrywania Battlefielda 4, gdyż wolałem sobie sam pograć. I... Oj. Nie no, kurde, brawo.
Uwaga, straciliśmy cel Echo.
Też dla mnie jest strasznie ciekawą rzeczą, że mówili, że o, myśliwce zostały zjechane, już nie są OP. Już myśliwcami nie da się nic ugrać, to już jest blablabla, cholera wie co. Nieprawda, myśliwce nie zostały zjechane praktycznie dla mnie w ogóle. Kto umie nimi latać, ten będzie jak zwykle rządził na mapie. Dzięki niemu się wygrywa podbój, niestety. Trochę tam Daj zrzucił słowa na wiatr, czy ktoś tam inny. No. O, asysta zaliczona jako zabicie, to też jest ciekawa rzecz. Uważaj, miny! To za głupek! To też jest mina. Ja ją widzę, a ty nie? Czemu nie mogę jej ospotować? Nieważne, jedź. Ups.
Wrażeski LAW, widział.
Chłopie, nie uciekaj, chcę cię naprawić, no. Jezu, jak niektórzy to są ślepi, Jezu Chrysta. O, jeszcze czołg. Niektórzy to są tacy ślepozy, moim zdaniem. No ja chcę ich naprawić, oni zawsze muszą odjeżdżać. No, cały czas muszą odjeżdżać. Co za osły, za przeproszeniem. Jeszcze nagle czołg się skończył. Dobra, widzicie, tak jest. Jak ja gram, to ja zawsze muszę rundę przegrać. Ba, no chociaż w sumie na razie jeszcze wygrywamy. I zawsze muszę zlamić. Statystyki 3 na 4. No, na Battlelogu takich nie mam. Jako dowód. Widzę, że tam coś jest ciekawego za C, bo widziałem na minimapie. Mhm. Jakaś plotka czy co? Może uda mi się ją zdjąć z kierowanej TV. No, gdzie ona jest? Jest. Dobra, udało mi się. Jaka asysta przy zabiciu? No jaki frajer z KS. Kill Steal. Dobra, przyjmiemy sobie flagę.
Aj. Noż kurde ma oś, no i super, znowu zlamiłem. Jezu Chryste. No czemu ja ich nie widzę? No Jezu. Sorry, że tak ja lamię, ale no... Albo mówię, albo ja mówię, albo ja gram. Teraz to się wkurzyłem, bo znowu go nie zauważyłem. No i trudno, o, weźmiemy sobie coś fajniejszego. Czołg. I może uwalimy tamtego kolesia, bo on się gdzieś na mieliźnie zatrzymał. Może mi się uda, albo super, zatopię czołg. Czołg nie jest amfibią. Gdzie ten frajer? Oczywiście nie tutaj. Opowiada się tu całkiem długa runda, więc nie będę jej nagrywał do końca, gdyż to jest przedłużanie sztuczne filmiku, a wy i tak nie oglądacie <laughs> do końca. Pewnie. Dobra, gdzie ten frajer jest? W sumie pomogę im na A. O, ładnie, ładnie. No super, tak ładnie, że tylko ja wjechałem, od razu go zniszczyli. No to brawo panowie.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Bravo.
Jak ja nie widzę, jak ja nie widzę tych... Nie widzę, nie widzę. Nienawidzę, jak ja nie widzę tych cholernych piechoty. No i widzicie, no i piechota jest czasami taka mocna w tym Battlefieldzie 4, że nie ma po prostu, no nic na nią nie zrobisz. I zawalę ten budynek, to jedyne co mogę zrobić. No. Dobra.
Straciliśmy kontrolę nad celem Bravo.
Cholerne ścinki.
Gdzie on jest? Nie ma. Widzieliście, jakie to? Wylądował se tu śmigłowcem, co za typek. Już myślałem, że to nasz z początku chce przejąć punkt. O, dobra, jest czołg. No i co, koleś, nie nawalczyłeś się trochę. O, dobrze, autoładowanie. To mi się podoba. Mhm. Mhm. Ups. Super, akurat teraz zwiecha. No kurde, przez tą zwiechę przegrałem. No właściwie to tak pół na pół, trochę przegrałem, trochę wygrałem. No jestem pierwszy w naszym teamie, to mi się podoba. Tunguska, nie no dajcie mi jakieś BWP. Czekajcie, tam coś chyba się rozbiło.
Uwaga, cel Bravo został utracony.
To jest już prawdopodobnie moje ostatnie życie w tym filmiku, więc zobaczymy, ile mi się uda przeżyć właśnie. Coś czuję, że zginę właśnie najszybciej teraz.
Jazda, jazda, jazda!
Patrzcie, jaki typek, no. No.
Cel Bravo został zneutralizowany.
Czy mi się wydaje, czy ja utknąłem? Co to?
Do wszystkich cel Bravo został przejęty.
Aj. No i dobra. Tak więc to był mój kolejny gameplay z Battlefielda 4 z trybu podboju na mapie Zapora na Mekongu. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.